Dostosowujemy formę tekstu do jego przeznaczenia. Piszemy ogłoszenie o zmianie godziny wyjazdu na wycieczkę szkolną. Zmieniamy układ strony na poziomy. Strona, orientacja pozioma. Zmniejszamy rozmiar kartki. Dobieramy parametry czcionki tak, aby tekst był dobrze widoczny na tablicy ogłoszeń. Zaznaczamy cały tekst, następnie zmieniamy parametry czcionki. Rozmiar czcionki można również wpisać. Wyśrodkowujemy. Zmieniamy kolor czcionki. Wcześniej należy pamiętać, żeby dany tekst zaznaczyć. Pogrubiamy. Pogrubiamy. Podkreślamy.